Witam serdecznie, Cezary Jóźwik, pośrednik. Widzę, że udało się dotrzeć, tak? Był problem z parkowaniem? Nie? <laughs> To proszę się nie przyzwyczajać, bo lato jest. Zapraszam. Więc tak, tutaj mamy, proszę. Albo dobrze, ja wejdę pierwszy. Tutaj mamy klatkę schodową. Proszę zamknąć, tylko proszę trochę ciszej. Tutaj mamy taki układ, że właściciele są na dole, ale ich tak naprawdę nie ma, bo oni wyjechali no dobra, nie będę panu kłamał. Leczą się po prostu w zakładzie takim specjalistycznym. Pokażę panu dlaczego. Więc tak, no są po prostu zbieraczami, tak? Po angielsku hoarding to się nazywa. Tutaj jest komórka lokatorska właściciela. No i on tutaj zbiera po prostu znamienite wszystkie szpargały, które mu się nawinęły przez całe życie. Także tutaj jest spoko, tylko tu nie można wchodzić, ani broń Boże przestawiać też, bo broń Boże przestawiać, bo czasami wracają, mają takie przepustki i widzenia. A tutaj mieszka pani, znaczy mieszka, no też jakby trzyma swoje tutaj jakieś komody, prawda, do buty, rowery górskie. Tam jest piwnica, tam też było wynajmowane, ale na razie jest zajęte, także do widzenia! My jesteśmy jak coś! No, także tak, proszę się jakby tą klatką schodową nie martwić. Tutaj jest wspólna łazienka, pan też również może korzystać. Proszę bardzo, jest ona w jak najlepszym jakby stanie. Woda ciepła. No to jest syfon, trzeba trochę, prawda, się tutaj porozmawiać z osobami tam, co na dole mieszkają. Nie ma problemu. Strzykawka, nie wiem skąd się tam wzięła. Wydaje mi się, że to ktoś karmił pewnie swojego pupila jakimiś lekami. <laughs> Więc tak, tutaj jest klatka schodowa. Kiedyś była wykładzina, prawda? Przepraszam za mój strój nieformalny, ale jest dosyć ciepło. <laughs> Zapraszam na górę. Tutaj kiedyś była wykładzina. Proszę zobaczyć, że w ogóle to drewno nie skrzypi. To jest w sumie dziwne, bo ostatnio skrzypiało. Zapraszam do góry. Tutaj widać jeszcze klej po wykładzinie. No i tutaj jest pana królestwo, jeśli pan się oczywiście zdecyduje. Więc tak, tutaj już jest całe pana. Może zaczniemy tutaj od pokoju jakby takiego, że tak powiem, wypoczynkowego. Może pan tutaj są też akcenty azjatyckie. Więc tak, tutaj jest sypialnia, w której pan może <laughs> oczywiście się rozgościć. Biblioteczka, prawda? Tutaj wypoczynkowa kanapa. Gdyby pan się z dziewczyną wprowadził, no to jest tutaj toaletka. A tutaj do zagospodarowania, prawda, materac, super łóżko, wszystko działa. Jest troszkę, tak, to gra muzyka, dobre ucho ma pan, wprawne ucho. Jest szkoła muzyczna i ta szkoła muzyczna jest nieprawdopodobna, ponieważ jest nawet otwarta W lato, tak jak teraz, więc może pan tutaj usłyszeć jakąś kołysankę o 22, bo jest to szkoła muzyczna wieczorowa. Również, bo dzienna też. I zaoczna, więc właściwie od poniedziałku do niedzieli, od rana do wieczora. Tu zrobimy niespodziankę za moment. Więc tak, zapraszam tutaj do toalety. Proszę. Wszystko oczywiście działa, jest świeżo malowane. I tak, tutaj mamy łazienka, proszę bardzo, z funkcjonalną umywalką. Mydło w cenie. Tutaj możemy, jeśli pan się zdecyduje wprowadzić ze swoją na przykład dziewczyną, chłopakiem, co pan lubi, można się... A nie, to nie działa tak, ale no mniej więcej można, o, może tak zrobić. I już nie widać, jak ktoś korzysta <laughs> z ubikatora. Woda jak najbardziej też działa. Super. Tutaj co? Kafelki. To jest w takim stylu boho bardziej zrobione. Mamy tutaj takie wykończenie cementowo-asfaltowe, super. Mamy też oczywiście kafelki. To taka moda teraz na PRL-owskie rzeczy. Także tego to nic nie zedrze, proszę pana. Proszę się nie martwić. To w pierwszym miesiącu wynajmu ogarniemy. Proszę się nie martwić. Ale akustyka dobra, prawda? Może pan śpiewać albo zaprosić ludzi ze szkoły muzycznej. Zapraszam teraz do salonu. Salon jest też jak najbardziej funkcjonalny. Mamy tutaj stereo i to nie byle jakie, z lat 80. Stół mieszczący spokojnie kilka osób. Tutaj może pan włożyć wszystkie swoje ubrania, ciuchy, jakieś ważne dokumenty. No i niewątpliwie świetnym, no w ogóle super pochłaniające też słońce zasłony. No i najlepszą rzeczą w tym całym mieszkaniu jest piękny taras. Niestety nie można na niego wychodzić, bo grozi zawaleniem, ale może pan uchylić, ale tylko do góry, tylko do góry, tak mi powiedział zarządca budynku, tylko dotąd. Ach, słychać tę szkołę muzyczną. No dobra. Co tam? Tam jest chyba, wydaje mi się, że właściciel zaczął klimatyzację po prostu tutaj. Przygotowuje tutaj całe osprzętowanie do klimatyzacji, więc proszę się tym nie przejmować. Zresztą to jest leciutkie, nawet jak na przysłowiowy łeb spadnie, to nic się nie stanie. Tutaj może pan, jaki pan chce kinkiet zamontować? Nie, kinkiet to nie. Jakąkolwiek żaróweczkę, najlepiej LEDową. Do podlewania kwiatków, prawda, bo też przynależy kawałek ogródka, ale to później. Obraz. No i teraz tak.
Wiem, że pan jest zdesperowany, no bo <laughs> rynek tak wygląda, tak? Mamy taki żarcik teraz wśród pośredników, że myślałeś, że w 2022 wynajem mieszkania był trudny? <laughs> Pierdol się! Zobacz, co się dzieje w 2023. Więc jeśli pan chce, znaczy wiem, że pan chce, bo nie ma nic na rynku, podpisać umowę, to mam tutaj ołówek. Proszę się bardzo szybko zdecydować, bo na pana miejsce mam 2000 Polaków i 12 tysięcy Ukraińców, którzy po prostu z miejsca przebijają jeszcze pana ofertę, także myślę, że 4900 miesięcznie to nie jest zbyt wiele. Oczywiście dochodzi do tego moja prowizja, która wynosi jednorazowy czynsz plus VAT, czyli zarabiam 4900 plus VAT, oczywiście od właściciela biorę tak samo, więc szybka matematyka, 9800 netto zarabiam w 15 minut. Prawie tak jak influencer, <laughs> albo nawet lepiej. To co, podpisujesz czy wypierdalasz? Dobra, widzę, że pan się nie może zdecydować, ja mam następnych klientów, to zapraszam tutaj do sąsiadów na dole, pan sobie posiedzi, wypije herbatkę, bo ja naprawdę nie mam czasu pana tutaj dalej oprowadzać. Jak widać, jest całkiem przytulnie. Na pewno w lato jest całkiem chłodno. Miejsca jest co niemiara, w sumie jest tu całkiem przerażająco, ale zimno, ekstra. Zapraszam, oni tutaj. Cześć! Cześć, Henryk! O, to tu robicie te tortury, znaczy to tu przyjmujecie gości? Pan tu wsiądzie na chwilę, dobra? Kurwa, bierz to za 4900, trzyma to. Kurwa, tak blisko było. Co mu się tam nie podobało? Ja naprawdę nie A on został tam w piwnicy. O! Halo, dzień dobry, Cezary Jóźwik, pośrednik z tej strony, słucham. To trzypokojowe mieszkanie? <laughs> Z klatką schodową, tak? To za 4900? Oczywiście, że jest wolne. Proszę pana, ja nawet jestem w okolicy, więc jak pan ma ochotę, no to zapraszam serdecznie na oględziny. Mogę również wysłać zdjęcia oraz rzut całego budynku. Ale najlepiej, jakby pan przyszedł i to zobaczył. Za 15 minut? W ilu pan chce tam mieszkać? <laughs> Pomieścimy i 12, dobra. To wbijaj. Znaczy proszę przyjść. Ja za 15 minut będę na miejscu. Do usłyszenia. Ach, kocham tę robotę.